Czujesz to, prawda? To niepokój, ta pamięć, która uporczywie się pojawia, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Ktoś z przeszłości wraca, przynajmniej tak to wygląda. A teraz w głębi duszy zadajesz sobie pytanie, czy jestem na to gotowy? Nie będę przeciągał. Kiedy ktoś się pojawia po długim czasie, nie dzieje się to bez powodu. Zawsze jest jakiś cel. Może chodzi o załatwienie spraw, przyniesienie odpowiedzi, a może tylko o to, żeby cię sprawdzić. Ale zanim przejdziemy do czegokolwiek, muszę cię zapytać, czego chcesz z tym zrobić? Naprawdę chcesz, żeby ta osoba wróciła do twojego życia? Czy po prostu tkwisz w idei, jak mogłoby być? Wiesz, co przeżyłeś. Nie potrzebujesz, aby ktoś mówił ci, jak to było. Rany, rozczarowania, dobre chwile, wszystko to jest w tobie i tylko ty wiesz, jaki ciężar nosisz do dziś. Ale muszę być szczery. Tęsknota za kimś nie jest wystarczającym powodem, aby chcieć tę osobę z powrotem. Tęsknisz za tym, kim ona była, za tym, kim ty byłeś wtedy. Czy myślisz, że wciąż jest coś prawdziwego, co można przeżyć teraz? Wiem, że chce się zaryzykować, bo w głębi duszy chcesz wierzyć, że tym razem może być inaczej. Ale to nic nie da, jeśli druga osoba się nie zmieni, jeśli wróci taka sama, jak wtedy, gdy odeszła. I co ważniejsze, czy ty się zmieniłeś? Bo jeśli nie, to powtórzycie wszystko jeszcze raz. Nie ma innego wyjścia. Pomyśl dobrze, zanim otworzysz te drzwi. Kiedy pozwalamy komuś ponownie wejść, to dlatego, że jesteśmy gotowi na to, co przyniesie przyszłość, a nie zawsze to, co przychodzi, jest tym, czego się spodziewasz. Czy jesteś na to przygotowany? Jeśli odpowiedź brzmi nie, lepiej nie ruszać tego, co już zostało w przeszłości. Nie ma nic złego w tym, aby pewne rzeczy zostawić dokładnie tam, gdzie są, w przeszłości. Jeśli zdecydowałeś się otworzyć te drzwi, mimo wszystkich wątpliwości, ważne jest, abyś zrobił to z dobrze otwartymi oczami. Nie ma sensu rzucać się w tę rekonstrukcję, myśląc, że czas naprawił wszystko. Czas sam w sobie niczego nie leczy. Tylko tworzy przestrzeń, abyś mógł reflektować, dojrzewać i być może lepiej zrozumieć, co poszło nie tak. Dlatego bądź szczery wobec samego siebie. Na co czekasz od tej osoby i co najważniejsze, co jesteś gotów dać. Ponieważ pojednanie, jeśli ma się naprawdę wydarzyć, musi być drogą dwukierunkową. Nie ma sensu, aby tylko jedna strona dźwigała ciężar zmian, podczas gdy druga pozostaje przy tych samych postawach, tych samych wymówkach, tym samym zachowaniu, które cię wcześniej zraniło. Zapytaj siebie, czy ta osoba zasługuje na szansę, by stać się częścią twojego życia teraz?
Nie za to, kim była, ale za to, kim jest dzisiaj. Jest jeszcze jedna rzecz, której nikt nie lubi przyznawać. Nie zawsze miłość wystarcza. Nie ma znaczenia, jak bardzo kogoś lubisz. Jeśli nie ma szacunku, jeśli zaufanie jest złamane, a wartości są zbyt różne, związek nadal będzie potykał się o te same błędy. Nie ma możliwości przepisania historii bez wymazania tego, co jest złe w scenariuszu. Jeśli czujesz, że ta osoba się nie zmieniła lub jeśli ona nie rozpoznaje tego, co cię zraniło, musisz być wystarczająco silny, aby się chronić. Nie chodzi o bycie zimnym lub obojętnym, chodzi o posiadanie miłości do samego siebie. Ponieważ jeśli zaakceptujesz mniej niż zasługujesz, cykl będzie się powtarzał. I wiesz, jak to boli. Wiesz, jak trudno jest naprawić serce, które już zostało złamane przez tę samą osobę. Teraz, jeśli czujesz, że warto spróbować, zrób to świadomie. Nie zatracaj się w idealizacji. Patrz na tę osobę taką, jaka jest, bez romantyzowania, bez tworzenia nierealnych oczekiwań. Słuchaj, co ma do powiedzenia, ale także obserwuj jej czyny. Słowa są łatwe, prawdziwe zmiany nie. I pamiętaj, nie musisz akceptować czegokolwiek tylko dlatego, że chcesz wierzyć, że tym razem będzie inaczej. Kiedy ta osoba będzie z tobą rozmawiać, zapytaj, czego naprawdę chce. Nie bój się stawiać granic. Jeśli nie potrafi uszanować tego, kim się stałeś, lub nie jest gotowa włożyć wysiłku potrzebnego do odbudowy zaufania, być może musisz zaakceptować, że najlepszym rozwiązaniem będzie pójście własnymi drogami. Uważaj, aby nie mylić miłości z przywiązaniem. Czasami to, co czujemy do kogoś z przeszłości, nie jest miłością, lecz lękiem przed puszczeniem. To strach przed zaakceptowaniem, że to, co kiedyś wydawało się tak pewne, już nie ma sensu. Uwolnienie kogoś z twojego serca nie jest porażką. Wręcz przeciwnie, to akt odwagi. Ponieważ zrezygnowanie z tego, co już ci nie służy, to jedyny sposób, by stworzyć przestrzeń na to, co naprawdę się liczy. Ale chcę, żebyś pomyślał o czymś jeszcze. A co, jeśli to połączenie nie dotyczy drugiej osoby? A co, jeśli chodzi o ciebie? O to, czego musisz się nauczyć, o to, co wciąż musisz uzdrowić. Czasami ludzie wracają, aby pokazać nam, co wciąż nie zostało rozwiązane w nas samych. Nie oznacza to, że muszą zostać. Oznacza to tylko, że nadszedł czas, aby zmierzyć się z tym, co dotychczas unikałeś. Nie spiesz się. Nie podejmuj decyzji pod wpływem impulsu. Daj czasowi czas. Obserwuj, jak ta osoba się zachowuje. Jak się czujesz w jej towarzystwie. Czy budzi w tobie to, co najlepsze, czy najgorsze.
Relacje, które są tego warte, to te, które cię podnoszą, które wyzywają cię do bycia lepszą wersją samego siebie. Jeśli to tylko to samo, nie bój się zamknąć drzwi i iść naprzód. I przede wszystkim zaufaj sobie, swojemu instynktowi, swojej intuicji. Wiesz, co jest dla ciebie najlepsze, nawet jeśli to oznacza podjęcie trudnej decyzji. Nie daj się skusić presji, by dać drugą szansę tylko dlatego, że wydaje się to najłatwiejsze lub najbardziej romantyczne. Życie to nie bajka, a czasami szczęśliwe zakończenie to to, które tworzysz sam, wybierając to, co naprawdę ci służy. Jeśli czujesz, że chcesz kontynuować, że otwarcie tych drzwi to to, czego naprawdę potrzebujesz, porozmawiajmy o tym, jak zrobić to w sposób, który cię ochroni, da ci jasność i przede wszystkim uszanuje cię. Ponieważ jeśli ta rekonstrukcja nie ma szacunku jako fundamentu, nieważne jak bardzo pragniesz, aby się udało, ona znów się rozpadnie. Po pierwsze, ustal wyraźne granice. Nie bój się mówić, czego chcesz i czego już nie akceptujesz. Nie chodzi o to, żeby być surowym czy nieugiętym. Chodzi o to, aby chronić osobę, którą się stałeś. Najgorszą rzeczą, jaką możesz teraz zrobić, jest wejście w to bezwarunkowo, nie doceniając siebie, nie pokazując, że twoje dobre samopoczucie jest ważniejsze niż jakiekolwiek tęsknoty czy pragnienia naprawienia rzeczy. Po drugie, zwróć uwagę na działania tej osoby. Co robi, aby pokazać, że zasługuje na to, by znów być w twoim życiu. Nie akceptuj pustych obietnic ani wymówek w stylu „zmieniłem się, zaufaj mi”. Prawdziwa zmiana odsłania się w małych gestach, w konsekwentnych działaniach, a nie w pięknych słowach wypowiadanych w gorącym momencie. Jeśli ta osoba nie jest gotowa działać inaczej, nie musisz tracić na to swojego czasu. I nie ignoruj tego, co czułeś ostatnim razem. Ludzie mają tendencję do zapominania o ciężarze przeszłych ran, gdy są w towarzystwie kogoś, kogo kochali. Pamięć łagodzi to, co było trudne, a serce upiera się, że teraz może być lepiej. Tylko że to działa tylko wtedy, gdy druga strona również jest gotowa dźwigać ciężar tej odbudowy. Nie możesz zrobić wszystkiego sam. Rozmawiaj, ale słuchaj uważnie. Zobacz, czy to, co ta osoba mówi teraz, ma sens w kontekście tego, co pokazała wcześniej. I przede wszystkim sprawdź, czy czujesz, że możesz zaufać. Zaufanie to nie przycisk, który włączasz lub wyłączasz. Buduje się stopniowo, a jeśli zostało złamane w przeszłości, będzie wymagało czasu i cierpliwości, aby je odbudować, jeśli w ogóle będzie to możliwe. I nie zapominaj, że to ty kontrolujesz tę sytuację. Nie pozwól się ponieść emocjonalnej presji, aby szybko podjąć decyzję, ani nie daj się ponieść niepokoju związanym z próbą skorzystania z okazji, zanim ta zniknie. Jeśli ta osoba naprawdę chce znowu być w twoim życiu, poczeka na to, aż to nastąpi w zdrowy sposób. Nie ma żadnej pilności w rekoneksji, która jest tego warta.
Ale teraz cię wyzwę. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że może ten powrót nie ma na celu rekonekcji, lecz zamknięcia cyklu? Nie każda osoba wracająca z przeszłości musi pozostać w teraźniejszości. Czasami jedynym celem tego jest pomóc ci zrozumieć, że już wystarczająco urosłeś, by iść naprzód bez niej. I to jest wyzwalające, bo zobacz, nie musisz nic nikomu udowadniać. Nie musisz dźwigać ciężaru próby zrobienia wszystkiego dobrze, tylko dlatego, że ta osoba wróciła. I nie musisz też czuć się winny, jeśli zdecydujesz, że już nie chcesz. Twoje życie należy do ciebie, a ty masz pełne prawo wybrać, co jest dla ciebie najlepsze w tej chwili, niezależnie od tego, czego ta osoba od ciebie chce lub oczekuje. Jeśli myśl o dalszym życiu bez niej wydaje się przerażająca, zapytaj siebie, dlaczego. Co dokładnie cię trzyma? Czy to miłość, czy poczucie winy, czy strach przed samotnością, czy coś, czego nie potrafisz nawet wyjaśnić? Cokolwiek to jest, zmierz się z tym, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję. Bo na końcu to tylko ty będziesz ponosić konsekwencje tego wyboru. Wiem, że to wszystko może wydawać się ciężkie, być może trudne do usłyszenia, ale nie jestem tutaj, aby dawać ci łatwe odpowiedzi lub malować idealizowanego scenariusza. Jestem tutaj, aby przypomnieć ci, że masz moc decydowania, że twoje życie jest w twoich rękach, a nie w rękach kogoś z przeszłości. Zasługujesz na szczęście, ale to szczęście musi pochodzić z miejsca, które cię wynosi, wzmacnia i które ma sens dla tego, kim jesteś dzisiaj. Jeśli zdecydujesz się iść naprzód, wiedz, że to nie jest porażka. To nie oznacza, że rezygnujesz lub że nie kochasz wystarczająco. To oznacza, że wybierasz siebie. A to jest największy dowód odwagi, jaki możesz dać sobie. Ale jeśli nadal uważasz, że warto spróbować, rób to świadomie, z głową na miejscu i sercem w pokoju. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że jesteś w fazie głębokiej refleksji. Doceniam odwagę, jaką to wymaga, ponieważ spojrzenie w siebie i zmierzenie się z tak emocjonalnie zagmatwaną sytuacją nigdy nie jest proste. Cokolwiek skłoniło cię do rozważenia rekonstrukcji relacji z kimś z przeszłości, jedno jest pewne. Poszukujesz klarowności, drogi, która ma sens w odniesieniu do tego, co czujesz i kim jesteś dzisiaj. Podejmowanie decyzji dotyczących relacji nigdy nie jest czarno-białe. Serce nie działa w kategoriach absolutnych, a ja wiem, że to może być mylące. Może odczuwasz tęsknotę, a może zastanawiasz się, czy w twoim życiu jest jeszcze miejsce dla tej osoby. Możliwe, że walczysz z bólem pragnienia czegoś, co być może już nie jest realne. To wszystko jest ludzkie i nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To, co chcę, abyś zrozumiał, to, że każda decyzja, którą podejmiesz, musi płynąć z miejsca prawdy. Nie z presji, aby spróbować ponownie, bo wszyscy zasługują na drugą szansę.
Nie z poczucia winy za to, że nie chcesz na nowo otworzyć tej drzwi. I tym bardziej nie z lęku, że popełniasz błąd odpuszczając. Jedynym realnym błędem jest zaniedbywanie siebie w tym procesie. Musisz siebie słuchać. Musisz być szczery wobec tego, co czujesz i co jesteś gotów przeżyć. Możliwe, że jeszcze tego nie zauważyłeś, ale ten moment nie dotyczy tylko drugiej osoby. Przede wszystkim jest o tobie. O tym, jak postrzegasz to, co przeżyłeś, o tym, czego nauczyłeś się z bólu i miłości, które czułeś, oraz o tym, kim chcesz być w przyszłości. Ponieważ niezależnie od decyzji, musi ona być zgodna z tym, kim jesteś teraz, a nie z tym, kim byłeś w przeszłości. Ponowne spotkanie z kimś może przynieść intensywne uczucie znajomości, jakbyśmy wracali do domu, ale czas zmienia wszystko. Nie jesteś już tym, kim byłeś, a ta osoba również nie jest. To jest dobre. To oznacza, że możecie spojrzeć na tę możliwość ponownego połączenia z dojrzałością, ze świadomością. Oznacza to również, że aby to działało, musicie uznać zmiany, które zaszły w obu stronach. Jeśli spróbujecie przywrócić dynamikę, która już nie pasuje, rezultat będzie taki sam jak w przeszłości. Jeśli zdecydujesz się otworzyć te drzwi, zrób to ostrożnie. Zapytaj siebie, czego tak naprawdę chcesz z tą rekoneksją. Czy to tylko ciekawość, jak mogły wyglądać sprawy, czy to poszukiwanie emocjonalnego zamknięcia, a może szczerze wierzysz, że wciąż jest coś znaczącego do zbudowania z tą osobą? Wiedza o tym, czego szukasz, pomoże ci nie zgubić się w tym procesie i nie bój się stawiać granic. To jest kluczowe. Pojednanie nie oznacza przyjmowania wszystkiego z powrotem bez zadawania pytań. Masz prawo chronić to, co zbudowałeś dla siebie od momentu, gdy ta osoba wyszła z twojego życia. A jeśli zauważysz, że stare wzorce wracają, że te same bóle pojawiają się ponownie, wiedz, że nie masz obowiązku kontynuowania. Pojednanie ma sens tylko wtedy, gdy dodaje coś pozytywnego, gdy następuje rozwój obu stron. Z drugiej strony, jeśli zdecydujesz, że najlepszym rozwiązaniem jest pójście naprzód bez tej osoby, uszanuj ten wybór. To nie jest łatwe. Może boleć, może wydawać się stratą, ale w rzeczywistości to akt dbania o siebie i miłości do samego siebie. Wybór oddalenia się niczego nie umniejsza z tego, co przeżyłeś. To, co było piękne, wciąż pozostaje piękne. Ale często to jedyny sposób, aby uhonorować to, co mieliście i zrobić miejsce na nowe możliwości. Musisz zrozumieć, że zamknięcie rozdziału to nie porażka. To wybór. A takie wybory są częścią życia, szczególnie w momentach, gdy serce jest tak zaangażowane. Kiedy decydujesz się iść naprzód, mówisz wszechświatowi i sobie samemu, że jesteś gotów na coś większego, coś, co jest zgodne z tym, kim naprawdę jesteś i czego zasługujesz.
Teraz chcę cię zaprosić do refleksji. Pomyśl przez chwilę o wszystkim, co już przeżyłeś z tą osobą lub nie. O bólu, naukach, dobrych momentach, rozczarowaniach. Pomyśl, czego ci to wszystko nauczyło. Czy dostrzegasz siłę, która w tobie tkwi? Bo ona tam jest. Może teraz nie widzisz jej wyraźnie, ale obecnie za tobą stoi. To, że tu jesteś, słuchasz, reflektujesz, szukasz odpowiedzi, pokazuje, jak bardzo jesteś zdolny stawić czoła wyzwaniom życia. I o to chodzi w ostatecznym rozrachunku. Jak bardzo uczysz się dbać o siebie, jak bardzo wybierasz, żeby docenić swoją wartość. Kiedy stawiasz siebie na pierwszym miejscu, wszystko się zmienia. Twoje decyzje nabierają większego sensu. Osoby, które pozostają w twoim życiu, to te, które naprawdę coś wnoszą. A co z tymi, które odchodzą? Cóż, one spełniły swoją rolę. Teraz chcę, byś wziął głęboki oddech. Zadaj sobie jeszcze raz pytanie, czego tak naprawdę chcę, nie tego, czego oczekują inni, nie tego, co wydaje się łatwiejsze, czego twoje serce w głębi pragnie i niezależnie od odpowiedzi ufaj jej, ufaj swojej intuicji, ufaj swojej sile. Jesteś mądrzejszy niż myślisz. Na koniec chcę usłyszeć od ciebie. Zostaw tutaj w komentarzach, co się teraz dzieje w twojej głowie. Czy doświadczyłeś czegoś podobnego? Wierzysz, że historię można przepisać? Czy uważasz, że przeszłość powinna pozostać w przeszłości? Podziel się swoim doświadczeniem. To miejsce jest do tego, do wymiany, do przyjęcia, do refleksji. A jeśli ta wiadomość miała sens dla ciebie, jeśli pomogła ci spojrzeć na coś w inny sposób, zostaw łapkę w górę. To sposób na powiedzenie, że ta treść była dla ciebie istotna i może pomóc innym, którzy przechodzą przez coś podobnego. I oczywiście zapisz się na kanał. Tutaj rozmawiamy o rzeczach, które naprawdę nas poruszają, które skłaniają do myślenia, rozwoju i ponownego połączenia z tym, kim jesteśmy. Przygotowujemy dużo więcej i chcę, abyś był częścią tego. Teraz zostawię Ci ostatnią refleksję, którą weźmiesz ze sobą. Nie wszystkie historie muszą kończyć się szczęśliwie z inną osobą. Czasem najsilniejszy szczęśliwy koniec to ten, który piszesz sam, gdy decydujesz, że twój spokój, własna wartość i dobre samopoczucie są twoim priorytetem. A jeśli ktoś ma iść obok ciebie, niech to będzie dlatego, że ta osoba cię wzbogaca, szanuje i jest gotowa zbudować coś prawdziwego z tobą. Dziękuję, że jesteś ze mną dzisiaj, że poświęciłeś trochę swojego czasu i serca. Pamiętaj, najlepsza droga to zawsze ta, która prowadzi cię z powrotem do samego siebie. I mam nadzieję, że spotkam cię w następnym filmie. Do tego czasu dbaj o siebie. Zasługujesz na to.